Bogdan Ulka, Polska Mówi, dzień dobry. Gościmy dzisiaj u pani Sylwii Sitkowskiej, założycielki Przystani Psychologicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo trudny temat i na czasie jednocześnie.
Mhm.
Czy możemy się przygotować na odejście osoby najbliższej? Często słyszę, że przygotowuję się, przygotowuję się, a kiedy ten czas nadchodzi, jestem nieprzygotowany.
Mhm. No, gdybyśmy byli w stanie się przygotować, byłoby pięknie, ale ja myślę, że niestety jest to tak y, zupełnie niezależne od nas. Osoby czasami odchodzą po chorobach, a czasami odchodzą tak po prostu, z dnia na dzień, prawda? W jednym i w drugim, w jednej i w drugiej sytuacji e, żałoba jest nieunikniona. Nie da się przeżyć żałoby wcześniej. Jeżeli nie czujemy żałoby, to znaczy, że nie było związku z tą osobą, nie było relacji.
Czy ta nasza tradycyjna roczna żałoba to rzeczywiście jest taki okres, z punktu widzenia psychologii oczywiście, który jest wystarczający do tego, żeby, no właśnie, żeby co?
Mhm.
Zapomnieć?
Mhm.
Przyzwyczaić się do tego nowego życia bez tej najbliższej osoby? Co to jest za okres?
Każdy tą żałobę przeżywa na swój sposób i to jest zupełnie naturalne. Dla jednej osoby będzie to około roku, dla innej osoby będzie to dwa lata. Ktoś tam jeszcze nie jest w stanie przeżyć tej żałoby i może utkwić w danym momencie na całe życie, co już nie jest adaptacyjne. Natomiast każda żałoba, ten okres około roku, on jest adekwatny. Mniej więcej tyle trwa adaptacja do nowej sytuacji, bo tak naprawdę my się musimy, dla nas jest to koniec jakiegoś świata, prawda? Jeżeli odchodzi ktoś bliski, to świat dalej się kręci, wszystko się dzieje, ale dla nas jest to koniec jakiegoś świata. Kończy się pełen taki, pewien taki element, jakiś, jakiś taki miejsce, moment, gdzie, gdzie my funkcjonowaliśmy z jakąś osobą.
Mhm.
Więc
I nadchodzi ta pustka.
no właśnie.
Wracam do domu i nie ma, i nie ma.
Mhm. No właśnie, więc to tak, to, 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 to są te różne fazy, tak jakby mm, każdy z nas przechodzi podobnie tą żałobę tak naprawdę. Badania pokazały, że w pierwszej chwili mamy szok i niedowierzanie. Jeżeli nagle dowiadujemy się, że ktoś nasz bliski umarł, czy nawet koniec świata, żałoba jest nawet po związku, tak, po rozstaniu, to też jest pewnego rodzaju żałoba. To jest szok, niedowierzanie, ale jak to? Jak to się mogło stać? W ogóle Dlaczego? Takie zaprzeczanie trochę z rzeczywistości. Nawet organizm wymyślił taką funkcję odcięcia nas. Niektórzy, proszę zobaczyć, że mdleją, tak? Bo, ta, bo to jest tak szokująca wiadomość, że organizm po prostu odcina, daje chwileczkę na to, żeby zregenerować i dopiero e, świadomość nam wraca. Więc na początku jest szok, niedowierzanie. Później może być smutek, złość, a dopiero na złość, tak, na to, że to się w ogóle wydarzyło. Bo smutek wydaje się w żałobie adekwatny, prawda? To jest normalne, że się smucimy.
Tak. No, nawet mężczyznom wybacza się to, że płaczą.
Natomiast my też się, no na szczęście. Natomiast pojawia się złość, pojawia się złość, nawet może się pojawić złość na tę osobę, która umarła i to też jest okej, to też jest w porządku. Złościmy się, dlaczego mnie zostawiłaś, tak? Czy zostawiłeś, dlaczego tak, jak mogłeś tak umrzeć w ogóle? Więc to są naturalne emocje, które pojawiają się w przypadku żałoby i dopiero gdzieś na końcu, końcu pojawia się taki proces reorganizacji tego świata dookoła y, siebie, dookoła tej sytuacji zastanej, czyli już no, z wyłączeniem tej osoby, która odeszła. Natomiast to jest rozłożone w czasie i y, no, nie wymagajmy od siebie, że za rok od śmierci matki ukochanej czy ukochanego, czy nie daj Boże dziecka, będziemy tymi samymi ludźmi, bo my już tymi samymi ludźmi nie będziemy. Ale dajmy sobie ten czas na to, żeby przeżyć te wszystkie emocje. Też po utracie właśnie nawet w związku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.